Słowo za słowo. Poranny gość radia R D N Nowy Sącz.
A w czwartek po godzinie ósmej naszym gościem jest prezydent Nowego Sącza Ludomir Handzel. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
Panie prezydencie, mamy piłkarskie Mistrzostwa Europy, więc zacznę od tematu trochę związanego z tym, a także z Parkiem Strzeleckim, bo można kibicować, można oglądać mecze piłkarskich Mistrzostw Europy w Parku Strzeleckim.
Dokładnie tak. Wczoraj otworzyliśmy o dwudziestej strefę relaksu, gdzie można otrzymać darmową kawę po okazaniu karty nowosądeczanina, a o dwudziestej pierwszej strefę kibica, ponieważ tylko mecz o dwudziestej pierwszej będzie można prezentować w parku, ze względu na to, że pogoda dopisuje, jest słonecznie, w związku z tym rzutnik po prostu ma swoje wymagania i w związku z tym wszystkie mecze fazy grupowej i pucharowej o dwudziestej pierwszej można tam oglądać na leżaczkach, na piasku, pijąc kawę czy, czy jakąś wodę.
Mhm, no bo to nie tylko taka, powiedzmy, polowa kawiarnia czy plenerowa kawiarnia, tylko taki punkt gastronomiczny również w tym miejscu się znajduje, w parku.
Tak, mieszkańcy o to prosili, żeby taki punkt w parku się znajdował, gdzie można kupić lody, wypić kawę, zjeść jakiegoś burgera. No i taki punkt się tam znalazł. Bardzo się cieszę, że, że odbiór jest pozytywny.
Mieszkańcy Nowego Sącza pewnie chętnie odwiedzają Park Strzelecki, bardzo ładne miejsce, ale niestety, jak no, można było się spodziewać, pojawiają się już, nie wiem czy pierwsze, ale sygnały o tym, że jest tam to miejsce zaśmiecane. Dotarło do nas zdjęcie akurat z placu zabaw w Parku Strzeleckim, gdzie została uchwycona butelka po alkoholu, na tym zdjęciu jakieś kapsle po piwie. Niestety takie sytuacje się pojawiają. Jak z tym walczyć? Jak, jaki pomysł jest na to, żeby unikać zaśmiecania Parku Strzeleckiego?
No, przede wszystkim wszystko przynoszą tam ci, którzy tam przychodzą, więc pierwszy apel taki, żeby tego nie czynić. To jest niebezpieczne, no, narusza estetykę i to jest oczywiste, że trzeba przede wszystkim zwalczać samo powstawanie takich um, um, momentów. Natomiast to, co jest ważne, to w godzinach od dwudziestej trzeciej do siódmej rano jest stały dyżur tam strażnika miejskiego. Cały teren jest dwadzieścia cztery godziny monitorowany. Będziemy takie momenty wychwytywać, będziemy je przekazywać do odpowiednich służb i tutaj nie będzie ani kroku w tył przed karaniem takich osób, które takich czynów się dopuszczają.
No to miejmy nadzieję, że właśnie ta Straż Miejska i monitoring będą pomocne, no bo naprawdę szkoda by było, żeby takie piękne miejsce jak Park Strzelecki zostało bardzo szybko jakoś, nie wiem, zniszczone, za, zaśmiecone.
Dokładnie tak.
Mhm. Jeżeli chodzi o Park Strzelecki, też jeszcze tam pojawi się pewna nowość już dla dzieci stricte, tak?
Tak, ja cały czas rozmawiam z mieszkańcami, też mówili, żeby jeszcze więcej dołożyć jakichś elementów. Pojawi się taki statek bardzo kolorowy, tak jak powiedziałem, odważne kolory, ale to dla dzieci ma to być radosne. Mam nadzieję, nowy element, który przyciągnie dzieciaki do parku.
To przechodzimy teraz z Parku Strzeleckiego w okolice ulicy Kilińskiego. Panie prezydencie, czy uda się rozstrzygnąć tym razem przetarg na stadion Sandecji?
Przetarg udało się już rozstrzygnąć, czekamy na uprawomocnienie się. Jeżeli nie będzie jakichś niespodzianek, to w tym miesiącu na pewno podpisujemy umowę, no i rozpoczynamy pracę.
Na teraz, na ósmą, prawie czternaście, nie mamy informacji, żeby któraś z firm tych, które powiedzmy przegrały w tym przetargu, odwołały się od decyzji.
Na tą godzinę nie mam takiej informacji.
Mhm. Ale jeszcze mogą się pojawić. Do kiedy czekamy na ewentualne odwołania?
Do końca dnia.
Do końca dnia. No to na pewno e, emocje <laughs> dzisiaj będą sięgać zenitu do e, północy. W temacie przetargu na stadion Sandecji chciałem zapytać jeszcze, czy trwa dalej kontrola Centralnego Biura Antykorupcyjnego jeszcze w kontekście tego poprzedniego przetargu?
Podejrzewam, że tak, nie jestem o tym informowany przez mhm. te służby. Bardzo się cieszę z tej aktywności, dlatego że to są duże pieniądze, powinny być rzeczywiście nadzorowane, te procesy powinny być sprawdzone. Musimy być pewni, że środki są wydawane prawidłowo.
Czy mamy jakieś podejrzenia, być może z czyjej inicjatywy, albo czy to sama inicjatywa C B A, że taka kontrola się pojawiła?
Ja myślę, że sądeczanie, mieszkańcy Nowego Sącza doskonale się orientują, że jest grono osób sfrustrowanych, które szczególnie przeszkadzają rozwojowi Nowego Sącza, które szczególnie są ucieszone, jak tylko by mogły znaleźć jakiekolwiek nieprawidłowości, przeszkodzić jakiejś inwestycji. Tak stało się to na płycie rynku, czy w trakcie wykonywania ścieżki rowerowej przy ulicy Piłsudskiego.
Mhm, ale w tym kontekście nie jesteśmy pewni, że ktoś nasłał, że tak powiem, C B A na Urząd Miasta Nowego Sącza, tylko to są na razie tylko i wyłącznie przypuszczenia, domysły.
Oczywiście tak, natomiast no, <clears throat> wiemy, jakie jest życie i wszyscy obserwujemy sytuację w Nowym Sączu. Ja natomiast nawet się mówię, cieszę z takiej sytuacji, bo dobrze, jak takie procesy są sprawdzane.
Jakiś czas temu prezydent Artur Bochenek też wspominał, że C B A zapowiedziało, że przyjrzy się też temu aktualnemu przetargowi. Czy coś wiemy w tym temacie?
No mam nadzieję, że tak się dzieje, bo tak powiedziałem, to jest bardzo ważny przetarg, duże środki finansowe i mam nadzieję, że to też będzie proces sprawdzony.
Mhm. Załóżmy, że nie będzie odwołań. Jaki będzie teraz harmonogram, bo też w kontekście kolejnego sezonu, no wiemy, że tutaj Sandecja ma wynajęty stadion w Tychach na ewentualną grę meczów domowych. Jak to może wyglądać? Kiedy mogą ruszyć pracę, jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem?
No myślę, że nawet w czerwcu i od tego momentu, czy od podpisania umowy, to będą tylko dwa lata na wykonanie całości.
Mhm.
To, co jest ważne, jeżeli nie będzie żadnych odwołań, to jesteśmy w stanie zdążyć z nową płytą boiska na koniec września bieżącego roku.
Ale niezależnie od tego, czy będą odwołania, czy nie, też te oferty są niższe w tym przetargu niż w poprzednim, co było barierą też, przynajmniej tak twierdził Urząd Miasta Nowego Sącza, że tam sześćdziesiąt i pół miliona to za dużo, dlatego został unieważniony poprzedni przetarg. Rozumiem, że pan może zadeklarować, że tym razem, no, prędzej czy później, ale stadion Sandecji na pewno powstanie?
Tak, oczywiście takie są moje intencje hmm. i chyba to widać, że jestem zdeterminowany, żeby doprowadzić skutecznie do wybudowania stadionu.
To teraz z Kilińskiego przenosimy się w okolice Zamku Sądeckiego tym razem. Dlaczego został zamknięty parking niedaleko zamku? Tam od wielu lat samochody stały. Teraz to się zmieniło.
Takim bezpośrednim, bezpośrednią przyczyną to było bezpieczeństwo, bo zdarzyło się tam kilka kolizji, może lekkich, ale jednak. Samochody jadące od strony ronda skręcały na lewoskręcie na ten parking, przecinały dwa pasy ruchu z, z osiedla Helena, które zmierzają w kierunku miasta, a także przecinają ścieżkę rowerową. Dodatkowo trzeba powiedzieć, że zrobił się z tego taki parking długoterminowy. No nie licuję to z miejscem, bo to przecież nasza perełka, ruiny Baszty Kowalskiej. Raczej tam powinno być miejsce do rekreacji, do tego takiego uporządkowanego turystycznie miejsca, gdzie, gdzie można spacerować, a tam po prostu stały po, po kilka, kilkanaście godzin samochody osób, które pracują. Natomiast zrobiliśmy analizę, parking pod panoramą przyjmie wszystkie te pojazdy, także zapraszamy na parking pod panoramą, nie ma żadnego problemu tam z parkowaniem.
To mamy kilka pytań też od naszych słuchaczy, które spłynęły drogą mailową czy naszą skrzynkę na Facebooku. Tu jeden ze słuchaczy pyta, kiedy będzie termomodernizacja zespołu szkół budowlanych oraz drugiego L O. Zdaniem tej osoby te budynki są w kiepskim stanie, no i też szpecą miasto.
Dokładnie tak. Obejmując funkcję prezydenta, analizowałem wiele zakresów, tak jak wszyscy wiedzą, trzysta kilometrów dróg, które wymagały remontu, budynki szkolne były niedoinwestowane. Ruszyliśmy z takim dużym programem inwestycji oświatowych. Na czoło to się wy, oczywiście wysuwają takie dwie duże inwestycje. Termomodernizacja szkoły podstawowej numer sześć, która jest w toku. Wszyscy mogą obserwować, obserwować, jak przebiegają prace remontowe. Mam nadzieję, że zawitam na otwarcie roku szkolnego i wtedy będzie można już podziwiać w pełnej krasie nową elewację podstawówki, która wita tak naprawdę wjeżdżających do, do Nowego Sącza. Dzisiaj zaakceptowałem malaturę elewacji, jest nowoczesna, jest czysta, taka ekri kremowa z elementami popielu, także, także naprawdę piękna sprawa. No wkrótce też oczywiście następna elewacja, następna termomodernizacja to Ekonom, też rzeczywiście w centrum miasta, budynek ważny, który się rzuca w oczy i tutaj cieszę się, że mieszkańcy dostrzegają to, że te remonty szkół ruszyły, że, że tutaj jest także zmiana nie tylko w infrastrukturze drogowej, ale także w infrastrukturze szkolnej, oświatowej.
Tutaj o zespół szkół ekonomicznych pytał jeszcze inny ze słuchaczy właśnie też o elewację, czyli prędzej zespół szkół ekonomicznych, a w dalszej perspektywie ewentualnie budowlanka i drugie L O.
Dokładnie tak. Tak samo jak z drogami.
Mhm.
Też zachowujemy jakąś kolejność i i wykonujemy te prace tak szybko, jak się da, ale też, też z jakimś rozsądkiem inwestycyjnym.
Tutaj od słuchaczy też pytanie, czy będzie rewitalizacja rynku maślanego w Nowym Sączu?
Tak, dwa lata temu złożyliśmy taki wniosek o zamianę działek, bo część działek jest własnością Skarbu Państwa. No rzeczywiście teren zaniedbany przez wiele, wiele lat, nieinwestowany. Musimy przywrócić jego blask, tam musi być rzeczywiście i potężny parking, a także całość ma utrzymać tą funkcję handlową, tak nieraz podkreślałem, nie wyobrażam sobie, żeby on zniknął z mapy Nowego Sącza.
I kiedy ta rewitalizacja?
No, czekamy na decyzję Skarbu Państwa, bo przede wszystkim musimy być właścicielami terenu.
I jeszcze jedno tutaj pytanie od słuchacza. Czy powstanie strefa aktywności gospodarczej w Nowym Sączu wzorem Starego Sącza?
No, tutaj jest bardzo duże zaniedbania wieloletnie. Przespaliśmy ten czas, kilkanaście lat, kiedy trzeba było rzeczywiście starać się o scalanie gruntów, o, o znajdowanie takiego terenu, który mógłby powstać. Także będzie bardzo trudno. W tej chwili przypominam, że rząd zadecydował, że cała Polska jest strefą gospodarczą i strefą inwestycji. Duża aktywność na terenie Nowego Sącza przedsiębiorców sami z siebie po prostu tworzą nowe podmioty i tutaj te podmioty, ilość tych podmiotów cały czas rośnie. W tej chwili po tym, po tych ruchach majątkowych, które były wykonane, ja nie widzę takiego terenu, który mógłby być i byłby w rękach miasta i mógłby być rzeczywiście do tego celu użyty. Mogą oczywiście powstać strefy na terenach prywatnych, ale to już jest inna, inna rozmowa, inne rozwiązania.
Pewnie bardziej konkretnie możemy porozmawiać o inwestycjach, robotach drogowych. Choćby najświeższa informacja, właściwie już teraz chyba powinna być zamknięta od godziny ósmej, ulica Hoffmanowa, czyli tutaj między Pijarską i Rynkiem w Nowym Sączu. Powiedzmy dwa słowa o tej inwestycji, tam chyba miesiąc czasu, tak? Będą utrudnienia przynajmniej.
Ja już chyba Nowosądeczan nie, nie zaskakuję tym, że cały czas otwieramy nowe pola inwestycji. Rzeczywiście e, oprócz dwudziestego dziewiątego listopada na Wojowskiej, Młyńskiej czy Alei Piłsudskiego, to co się będzie działo i dzieje w tym roku, również drobne inwestycje, także w centrum, ulica Hoffmanowej oraz Pijarska, część Pijarskiej na wysokości Sądu Okręgowego rzeczywiście będzie wyremontowana, także stąd ze studia zaraz pójdę właśnie na tą ulicę, zobaczyć, jak ruszają prace i rzeczywiście chcemy także, żeby centrum dalej odzyskiwało swój blask, a to także infrastruktura. No tamto miejsce było wyjątkowo zaniedbane.
W pierwszym etapie właśnie zamknięta jest ulica Hoffmanowa, potem jeszcze okolice Pijarskiej przy Hoffmanowej, tak jak pan powiedział, przy sądzie. Objazd Pijarską, tak? Trzeba przejechać sobie Pijarską i, i trochę naoko, naokoło
Dokładnie tak, w tej chwili tak, no później oczywiście będzie zmiana, zmiana przy, jak się przeniesiemy na ulicę Pijarską.
można do rynku dojechać. dwudziestego dziewiątego listopada tutaj też Nowość, bo jest zamknięta już nie tylko do Kusocińskiego, ale na całej długości właściwie do Wyspiańskiego. Tutaj nasuwa się od razu pytanie, czy niezbędnie konieczne było to, żeby właśnie teraz i to do końca sierpnia zamknąć właśnie już cały odcinek tej ulicy?
Tak, no musimy się śpieszyć, bo rzeczywiście chcemy także ruszać z ulicą Nawojowską, więc trudno by było oba odcinki wyłączyć. Mam nadzieję, że do końca sierpnia uda się skończyć remont dwudziestego dziewiątego listopada. Na dzień dzisiejszy, e, sprawdzałem dzisiaj o szóstej rano, nie ma zagrożenia terminu, więc po zakończeniu tej inwestycji mogłaby ruszyć ulica Nawojowska. osiemnastego czerwca otwieramy przetarg na ulicę Nawojowską. Mam nadzieję, że tak duża inwestycja przyciągnie wykonawców szeroko z całej Polski i będą naprawdę dobre, konkurencyjne oferty.
No bo też na Nawojowskiej szykuje się dość duży remont, właściwie sporo odcinek tej ulicy ma być jeszcze w tym roku, tak, wyremontowany.
Tak, oczywiście dzielimy to na etapy, no bo trudno wyłączyć całą ulicę Nawojowską. Chcemy ruszyć od ulicy Królowej Jadwigi w kierunku ulicy dwudziestego dziewiątego listopada. Tak jak nieraz podkreślam, staram się robić te wszystkie remonty z głową. dwa tysiące dziewiętnasty rok wyremontowana ulica Wyspiańskiego. W tym roku zakończymy do końca sierpnia dwudziestego dziewiątego listopada i połączy się to z remontem pierwszego etapu ulicy Nawojowskiej. I tak tymi kwadratami te duże, największe arterie będę chciał remontować.
A no, jakie nowości, jeżeli chodzi o ulicę Młyńską, bo jakiś czas temu zapowiedział pan ogłoszenie przetargu. Kiedy tutaj rozstrzygnięcie, kiedy ruszą prace?
Przetarg, przetarg, przetarg już oczywiście jest otwarty. Wykonawcy złożyli stosowne dokumenty, analizujemy te dokumenty. No, jeżeli nie będzie żadnej ciekawej oferty, to wtedy będziemy musieli oczywiście przetarg powtórzyć, ale tutaj nie ma zagrożenia, aby ta inwestycja w tym roku nie była wykonana.
Czyli czekamy, a jeżeli chodzi o Aleję Piłsudskiego, bo też tutaj zapowiedziany był drugi etap prac.
Oczywiście również przetarg jest ogłoszony. dwudziestego trzeciego czerwca otwieramy oferty. No i również będziemy się zastanawiać, jak ułożyć to w kalendarzu, żeby nie spowodować zbyt dużych perturbacji. Tak mówię, zamknięcie Nawojowskiej dwudziestego dziewiątego listopada i Piłsudskiego jednocześnie, no to naprawdę byłby Armagedon. Musimy to ułożyć tak w kalendarzu, żeby dać szansę kierowcom rzeczywiście rozładowywać ten ruch, a nie spowodować jakiegoś, no, no, kata-, jakiejś katastrofy komunikacyjnej. Staramy się przyspieszać wszystkie prace i dlatego też myślę, że mieszkańcy widzą, że w Nowym Sączu się dzieje.
Zdążymy jeszcze poruszyć jeden wątek. Imieniny miasta Nowego Sącza, dlaczego będą biletowane? Tutaj yy, dla wyjaśnienia, z kartą Nowosądeczanina złotówka, bez karty sześćdziesiąt złotych, tak?
Mamy dwa koncerty takie główne, to są zespół Wilki i rzeczywiście z kartą Nowosądczanina to cena wynosi tego biletu jeden złoty. Ja deklarowałem na Radzie Miasta, radnym miasta Nowego Sącza, że jestem w stanie pokryć z funduszy prywatnych oso- dla osób bilety, których nie stać na ten jeden złoty. Natomiast musimy biletować ten koncert ze względu na to, że musimy wiedzieć, ile osób wejdzie na, na obiekt. To są kwestie związane nie tylko z kowidem, ale także ze sprawami przeciwpożarowymi.
Wyobraźmy sobie sytuację, że do otwartego amfiteatru wejdzie sześć czy dziesięć tysięcy osób i wtedy ktoś będzie musiał odpowiadać za bezpieczeństwo pożarowe. Także musimy mieć po prostu policzone te osoby, które wchodzą. No nie można wpuścić więcej osób niż jest miejsc siedzących, a nawet w tym przypadku ze względów covidowych jeszcze mniej. Także no jak ktoś tego nie rozumie, no to, no to, to mówię, to trudno, ja się z tego nie cofnę. Ta jedna złotówka na główny koncert, tak powiedziałem, bo to są jeszcze imprezy towarzyszące, które się będą odbywały na otwartej przestrzeni i one będą oczywiście bezpłatne, natomiast ta jedna złotówka to ma za zadanie tylko i wyłącznie kwestię bezpieczeństwa covidowego i pożarowego kontrolować.
No to zobaczymy, jak opłaty wpłyną też na frekwencję podczas imienin miasta Nowego Sącza. A za rozmowę dziękuję prezydentowi Nowego Sącza Ludomirowi Handzlowi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Słowo za słowo. Poranny gość radia R D N Nowy Sącz.